Witam Was serdecznie, kochani, na moim kanale. Zapraszam jak co tydzień do wysłuchania, do obejrzenia, czytania tarota na, na, na kolejny tydzień, tym razem na tydzień od dziewiętnastego do dwudziestego piątego lipca dwa tysiące dwudziestego roku. W dzisiejszym czytaniu będą to ogólne energie na nadchodzącego tygodnia. Czytanie dla wszystkich znaków zodiaku. Zaczynamy od znaku barana. Ten tydzień dla Ciebie Rycerz Denarów. Rycerz Denarów jest to karta, która zwraca uwagę na materię, która zwraca uwagę na zawód, na pracę, na możliwości zawodowe. Dlatego też w ten tydzień może przynieść Ci dobre wiadomości w tej sferze. Może to być nowa praca, może to być podpisanie umowy, może to być awans. Jeżeli myślisz o jakichś inwestycjach typu zakup domu, zakup samochodu, jak najbardziej będzie to dla Ciebie korzystne w tym tygodniu. Także wszelkie rodzaje kupno i sprzedaż, tutaj ten tydzień przyniesie Ci bardzo dobre rozwiązania. W sferze uczuciowej Rycerz Denarów zwraca uwagę na materię również, ale na takie konkretne podstawy. Może to być, mogą to być plany właśnie budowania wspólnego domu, wspólnego miejsca, albo po prostu plany budowania związku, takie uziemienie, takie konkrety, które usłyszysz w tym tygodniu. Dużo dobrego Ci życzę, pozdrawiam. Teraz patrzymy na byka. Byk w tym tygodniu będzie pod energią giermka buław. Jest to energia ognia, dosyć młoda energia, bo to giermek, ale myślę, że ten tydzień przyniesie wiele pomysłów, których zaczniesz realizować. Pomysłów, jeżeli chodzi o pracę. Może to być pomysł zmiany pracy, ale ja bym powiedziała bardziej innowacje jakieś, które będziesz chciał wnosić w to, co robisz. Może będziesz ulepszał swoją działalność gospodarczą, może będziesz wprowadzał zmiany w miejscu pracy, tu gdzie jesteś. Karta, która mówi o takiej współpracy także z innymi, także tutaj możesz dawać pomysły albo zachęcać innych, może tak bardziej zachęcać innych do działania.
Karta pozytywnego nastawienia do życia, także humor i energia w tym tygodniu nie będą Cię omijać. W sferze uczuciowej karta, karta Giermka kielichów może mówić o samym dziecku, więc tutaj może pojawią się plany powiększenia rodziny, a może już nawet wiadomości, że ta rodzina ma się powiększyć. Dużo dobrego Ci życzę, pozdrawiam. Patrzymy teraz na raka. Co ten rak w tym tygodniu? Oj, ten rak w tym tygodniu troszkę będzie się zamartwiał. Piątka kielichów jest to karta, która pokazuje, że zwracamy uwagę na to, co, czego nie mamy, na to, co się nie udało. To karta trochę takiego wyciągania rzeczy, która już dawno powinna odejść. Kochany raku, spróbuj zobaczyć to, co masz. Te dwa kielichy, całe kielichy na tej karcie pokazują Twoje możliwości. Zmień swój punkt widzenia. Poszukaj radości, poszukaj ludzi, z którymi będziesz mógł porozmawiać na, na ten temat, który Cię tak naprawdę męczy. A dzięki temu ten tydzień dużo łatwiej dla Ciebie przebiegnie. W sferze zawodowej ta karta pokazuje, że boimy się ruszyć do przodu, bo kiedyś nam nie wyszło, bo nas nie przyjęli do jakiejś pracy, bo nie dali nam podwyżki i gdzieś w tym wszystkim stoimy w miejscu. A tu znowu mówię, że jednak są możliwości. Wyjdź z tych czarnych myśli, a jak najbardziej wtedy wszystko Ci się powiedzie. Pozdrawiam Cię. Patrzymy teraz na bliźniaka. Bliźniak w tym tygodniu. Karta czwórka buław. Karta troszeczkę zatrzymania, ale ja bym powiedziała bardziej ugruntowania. Wprawdzie to są buławy, więc tutaj na pewno uda Ci się wiele. W sytuacji zawodowej poukładasz sobie wszystko na swoim miejscu. Jednak aby coś nowego się pojawiło, tutaj musisz chyba wymyśleć, co by to było, bo czwórka buław mówi na ugruntowanie tego, co jest. I być może praca, którą wykonujesz, da się zrobić coś więcej, abyś poczuł się po prostu bezpieczny. Nowych jakichś rozwiązań niekoniecznie w tym tygodniu ta karta zapowiada, niemniej jednak zawodowo mówi o poczuciu bezpieczeństwa. W sferze osobistej czwórka buław wskazuje na spokój i takie porozumienie właśnie w związkach, w relacjach, budowanie planów, czy nawet już działania, bo to są buławy, więc ona mówi o działaniach, Przymiarką, ja bym bardziej powiedziała, do e, robienia czegoś, co zaowocuje w przyszłości. W nowych relacjach e, karta wskazuje na otoczenie, które już jest. Także być może ktoś z Twojego otoczenia mocniej e, zwraca na Ciebie uwagę. Przyjrzyj się. Dziękuję. Teraz patrzymy na lwa. Lwy w tym tygodniu. Piątka buław. Piątka buław w sytuacji zawodowej może mówić, że trzeba będzie trochę zawalczyć o siebie, pokazać siebie ze swojej strony. Masz pomysł, tutaj będziesz musiał trochę przekonywać innych do tego, żeby poszli za tobą. Jeżeli myślisz o nowej pracy, jest konkurencja, ale mimo to dasz sobie radę. Nie martw się, nie, nie zakładaj z góry, że jest dużo chętnych. Niewykluczone, że to właśnie ciebie wybiorą. W sytuacjach związkowych, w sferze uczuciowej, piątka buław wskazuje na fajne spotkania. Na spotkania ze znajomymi, w dużym gronie osób, mile spędzony czas. Być może właśnie w tym gronie osób spotkasz kogoś, do kogo zabije ci mocniej serducho. I tego ci życzę. Dziękuję. Patrzymy teraz na pannę. Panienki w tym tygodniu. Szóstka monet. Karta równowagi, karta brania i dawania. Karta równowagi w sferze zawodowej mówi o inwestycjach, o sprzedaży, o kupnie. Mówi o na, także i nagrodach za to, co zrobiłeś, jak mocno się starałaś wcześniej. W tej chwili przyjdzie ta nagroda. Karta, e, która wskazuje, wskazuje na dobre pieniądze, dobre dochody i dobry czas na inwestowanie tych pieniędzy. W sytuacji osobistej, sferze e, uczuciowej, szóstka monet e, wskazywałaby na potrzebę poważnych rozmów. Zastanów się, czego chcesz, czego bałaś się do tej pory powiedzieć. W tym tygodniu wydaje mi się, że znajdziesz argumenty, że to przedstawisz i odpowiedź może Cię miło zaskoczyć. Jest to karta harmonii, dlatego też i w sferze uczuciowej ta harmonia w tym tygodniu zagości. Tego Ci życzę, dziękuję. Patrzymy na wagę.
Waga. Ósemka mieczy. Dosyć trudna to jest energia. Ten tydzień, w tym tygodniu, na pierwszy plan mogą wyjść Twoje lęki. Twoje lęki, które będą Cię ograniczać i zniechęcać do działania. W sferze zawodowej może to powodować to, że będziesz bała się, nie wiem, poprosić o podwyżkę, bała się wyjść z inicjatywą, ale też bała się w jakiś sposób, że mogą Cię źle ocenić. W sferze osobistej, uczuciowej ósemka mieczy pokazuje, że tak bardzo mi zależy na dobrym zdaniu innej osoby, że tak naprawdę powoduje to, że bardzo mocno się spinam. Ta karta troszkę może także wskazywać energia tej karty na taką izolację. To też to nie jest tak, że nie ma osób wokół ciebie. Zastanów się, dlaczego ty się tak boisz wyjść do nich. Pokonajcie te swoje lęki, pokonajcie te swoje blokady, a być może ten tydzień tu dużo przyjemniej się zakończy. Tego Wam życzę. Pozdrawiam Was cieplutko. Patrzymy teraz na Skorpiona. Skorpion na ten tydzień ma koło fortuny. Fortuna kołem się toczy. Także w tym tygodniu może nagle zaskoczyć się przepływ gotówki, awans, nowa praca. Karta, która wskazuje na potrzebę świadomego działania, ukierunkowania tej fortuny. Także jeżeli macie jakieś konkretne plany związane z finansami, z pracą, z zawodem, w tym tygodniu spróbujcie podjąć działania, aby to wszystko zaczęło iść w tym kierunku, w którym chcecie. Niemniej jednak uważam, że ten tydzień pod względem zawodowym i finansowym będzie dla Was bardzo korzystny. Możecie się także spodziewać, albo inaczej, niespodzianka może być w postaci dodatkowej gotówki w tym tygodniu. W sferze uczuciowej koło fortuny to nowy etap, to pogodzenie, to wyjście ze stagnacji, to rozmowy, które przyniosą oczyszczenie, to być może także wejście w relacje, które wcześniej niekoniecznie się nam udawały. To także może być poznanie osoby, taki nowy etap w waszym życiu. Dużo dobrego Wam życzę, pozdrawiam. To był Skorpion, a teraz mamy Strzelca. Co dla Strzelca? Giermek mieczy. Jest to energia bardzo ciekawskiej osoby. Osoby, która w tym tygodniu będzie miała masę pytań i zadawała te pytania wszędzie i dookoła. I bardzo fajnie, bo dzięki temu uzyskacie bardzo dużo informacji. I informacji, na które czekaliście.
Także może to być wiadomość dotycząca pracy, waszego rozwoju, wiadomość dotycząca nowej wiedzy, wiadomość dotycząca planów na przyszłość. Myślę, że te wiadomości, tak jak są i bardzo spodziewane, takim bardzo mocno Was po prostu ucieszą. Nie bójcie się pytać, nie bójcie się zadawać pytań. Przyniesie to takie uświadomienie sobie dla Was problemów i może się okazać, że to wcale nie był problem. Uważajcie jednak na plotki. Wasze opacznie powiedziane słowo może zrobić dużo zamieszania i w Waszym życiu, i w życiu kogoś innego. W sferze uczuciowej giermek może zapowiadać chociażby dziecko, nowe dziecko. Może zapowiadać także rozmowy. Mogą to być znajomości chociażby na portalach społecznościowych, takie nawiązywanie e, znajomości, pierwsze słowa, pierwsza wymiana zdań, e, telefon. Myślę, że bardzo ciekawy może to być ten tydzień dla Was i tego Wam życzę. Patrzymy teraz na koziorożca. Koziorożce mają siódemkę monet. Karta czekania, karta cierpliwości. I tą cierpliwość w tym tygodniu trzeba będzie trochę potresować, potrenować. Jeżeli myśleliście, że w tym tygodniu dostać, dostaniecie konkretne wiadomości dotyczące pracy czy waszych projektów, no niestety trzeba będzie poczekać, to nie ten tydzień. Myślę, że wszelkie takie konkretne plany związane z finansami, z pracą, przełóżcie na następny tydzień. W tym tygodniu można coś zainicjować jedynie, jednak na rezultat trzeba będzie trochę poczekać. W sferze uczuciowej siódemka monet także pokazuje, że ten tydzień nie bardzo przyniesie rozwiązania. Może, mogą to być jak na razie tylko próby, próby rozmów, próby naprawy pewnych sytuacji, które się zadziały. Ale jeżeli myślicie, że ktoś w tym tygodniu wyjdzie z konkretną inicjatywą, zadeklaruje się, no niestety, może paść jakieś słowo, ale to nie będzie jeszcze deklaracja. Na rezultaty poczekacie. Czasem warto poczekać. Dużo dobrego Wam życzę.
Patrzymy na koziorożca, teraz na wodnika. Koziorożec był, teraz mamy wodnik. Dla wodnika mamy trójkę monet. Trójka monet mówi o docenianiu. I myślę, że w tym tygodniu zostaniecie docenieni. Może to być dodatkowe pieniądze za waszą pracę, może to być awans, może to być chociażby pochwała. Im więcej włożycie pracy w to, co robicie, tym więcej jakby przyjdzie w zamian. Nie będzie to praca dla samej pracy. Z jednej strony będzie to przyjemne, a z drugiej właśnie tutaj a, będzie ta gratyfikacja, chociażby pod postacią pieniędzy, ale czasem dobre słowo jest warte więcej od pieniędzy. Myślicie o pracy? Podejmijcie działania w tym kierunku. Myślę, że ten tydzień jak najbardziej będzie Wam sprzyjał. W sferze uczuciowej trójka monet jest to praca, praca nad związkiem, praca nad relacją. Myślę, że warto jakby zająć się sprawami, które odkładaliście troszkę na później. Wyjdźcie z inicjatywą, zadeklarujcie się, a myślę, że bardzo udanie minie ten tydzień. Dużo dobrego Wam życzę. I patrzymy na rybki. Rybki na ten tydzień mają cesarza. Cesarz może tu reprezentować osobę przełożonego, urzędnika, kogoś na stanowisku, kogoś, kto jak najbardziej jest w stanie po pierwsze Wam pomóc, po drugie życzliwie na Was patrzy i osoba, która da Wam wsparcie. Także jeżeli takiego wsparcia czy pomocy potrzebujecie, rozejrzyjcie się, nie bójcie się porozmawiać, bo jak najbardziej pozytywnie to dla Was się zakończy. Cesarz w sferze zawodowej także mówi o możliwości podjęcia własnej pracy, działalności na własne nazwisko. Jeżeli nosicie się z takim zamiarem, jak najbardziej pozytywnie może to dla Was się rozwiązać. Bardzo dobry jest na to czas. Cesarz daje opiekę, ochronę, daje równowagę i daje takie powodzenie w sferze materialnej na ten tydzień. W sferze uczuciowej cesarz mówi o osobie, o mężczyźnie. Może to być osoba, która się zadeklaruje. Może to być propozycja spotkania, może to być propozycja ślubu, może to być osoba, która po prostu daje nam poczucie bezpieczeństwa. W relacjach cesarz zawsze pokazuje taką poczucie bezpieczeństwa, po prostu ugruntowanie, porozumienie. Dużo dobrego Wam życzę. Pozdrawiam.
Kochani, to było czytania na kolejny tydzień. Na tydzień od dziewiętnastego do dwudziestego piątego lipca dwa tysiące dwudziestego roku. Wspaniałego tygodnia Wam życzę i pozdrawiam Was cieplutko.